Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym filmiku, z tej strony Kazumiri. Dziś będzie filmik o pisklaczkach. Tak jak wspominałem już kiedyś, miało do mnie przyjść około 55 sztuk. No i właśnie w tej paczce powinno tyle być. Nie ma kto tego nagrywać, w sensie mnie przy otwieraniu, więc zrobię cięcie, jak już to otworzę. Tutaj widzicie, skąd te pisklęta brałem. Na razie przez chwilę będą w domu, znaczy w domu, w kotłowni, w takim kartonie po kosiarce, który już dużo osób pewnie dobrze zna. Standardowo tutaj mają starter, kurczak 1, tutaj woda czysta i żarówka, tutaj chyba jest 60 wkręcona. Tak jak tutaj biorę rękę, to zdecydowanie czuję, że jest ciepło. Ogólnie jak ten karton był zakryty z każdej strony, to jak otworzyłem, to buchło takie ciepło, więc na pewno im zimno nie będzie. No, jak otworzę, to jeszcze jakieś urywki pokażę, już później po przełożeniu też coś nagram. Po otworzeniu pierwszego kartonu, bo widzę, że to są dwa po prostu sklejone taśmą, prezentuje się to tak. Są to tygodniowe kurczaki, znaczy tygodniowe kurki. Zamówiłem 40 ros i 10 dominantów blue, więc podejrzewam, że to są te dominanty, a tu są rosy. I na dole powinny być właśnie też takie same. I dodatkowo wziąłem 5 kogutów, 2 dominant blue i 3 green shelle. Nie wiem, może to coś to będzie kogutek z green shella czy coś, chociaż powinien mieć czubek chyba jakiś. Ale widzę, że te, które tutaj doszły, są żwawe, ciągle jedzą, więc zaraz je przerzucam do kartonu i pokażę, jak wyglądają w kartonie. A później zrobię to samo z drugim kartonem. Już te kurczaki wyjąłem i tutaj w ogóle jako podsypka, takie podłoże, to bardzo dużo paszy jest. Tej paszy pewnie się nie wyrzuci, mimo że tu jest trochę odchodów. To one jeszcze sobie wybiorą i to zjedzą. A wyglądają tak. Widać, że są zdrowe, rozbiegane, hałasują. Jest ich tu 28. W drugim kartonie powinno być też koło tylu. No i trochę ten karton może być ciasnawy. Przez tydzień może dadzą radę, ale później trzeba będzie już coś kombinować większego albo rozdzielać na dwa. No nie wiem, ale to już mój ból głowy w tym, żeby coś wymyśleć. Póki co jestem zadowolony i biorę się za otwieranie drugiego kartonu. Też już drugi. No i tak jak myślałem, tutaj są same rosy, bo ogólnie były rosy takie i czarne, a ja powiedziałem, że chciałbym rude, więc jak widać dostałem rude. Pewnie niektórzy spytają się, po ile je kupowałem. To takie tygodniowe, bo one mają tydzień, są po 7 zł, a kogutki były po 3 chyba, także sobie wziąłem kilka, niech jest powiedzmy dla zmiany krwi w tych, co ja mam. I jak widać, to też, mimo że otworzyłem im przed chwilą paczkę, trochę ich wstrząsnąłem, to dalej jedzą.
Też jestem zadowolony. Policzę, ile ich tu jeszcze, się wszystko zgadza i nagram wszystkie w kartonie, jak już będą razem. No i już wszystkie przerzucone. Zgadza się wszystko co do sztuki. Jest 40 tych roz, 10 tych dominantów i 5 kogutków. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to tak po kolorystyce patrząc. Są rozbiegane. Tu paszę im dałem, wymieszałem, zmieniłem tą, co miałem na początku, co przygotowałem, zanim one przyszły. I tutaj jest pół na pół tej, co ja mam kupionej paszy i pół tego, co przyszło z nimi w paczce, żeby tak powiedzmy stopniowo przestawiały się na tą paszę, którą ja mam, bo podobno nie mogą dostać takiego szoku, bo coś im się tam dzieje. Nie wiem, czy to prawda, ale to jak mam jedną i drugą paszę, to po co mam ryzykować i sprawdzać? Widzę, że są żwawe, później te wszystkie góry kartonów pozamykam i będą mieć tu naprawdę ciepło. Ale widać, że są ciasnawo, więc podejrzewam, że za tydzień będę musiał już im coś innego wykombinować. I tak samo ten filmik, raczej go nie wrzucę teraz, czyli jak one mi przyszły, czyli dzień po walentynkach, tylko wrzucę go później, jak już one podrosną, powiedzmy, taką aktualizację będę robił co 3 tygodnie, tak co 3 tygodnie, co 3 tygodnie takie serie będę wrzucał, żebyście widzieli, jak te kureczki mi rosną. I zobaczymy, kiedy zaczną się nieść. Mają tydzień, jest połowa lutego i zobaczymy, kiedy będą mi pierwsze jajka od nich, jeżeli w ogóle jakakolwiek mi dożyje. No zobaczymy. Jeszcze pewnie będą pytania, skąd ja te kurczaki mam. No to jeszcze raz tutaj przybliżę ten numer i stronę. Już w tamtym roku od nich brałem, tylko że brałem trochę późno, już przeze mnie się trochę nie wychowały. Ale przyszły tak samo zdrowe jak te, więc mogę polecić. A tutaj mają to zielone karmidełko, ale wymienię chyba im na takie drugie, bo mam też takie. No i to jest na cały karton, a tamto jest krótsze. No ale zobaczymy. To już się będę później tym martwił. Także to tyle i słyszymy się za... W mojego czasu to będzie tydzień, u was to parę sekund. Jednak nie minął tydzień, tylko 2 albo 3 dni. I nagram wam taką aktualizację, ponieważ w tamtym kartonie po pierwsze miały ciasno, a po drugie w 2 dni zrobiły taki tam syf, że no nie mogły tam już być. Są przeniesione do tego odchowalnika większego, który mam. Osoby, które oglądają, pewnie go kojarzą. Tutaj mają termometr. Wy chyba nie widzicie, ale jest na nim 24 stopnie. Pod lampą tam jest żarówka 75, a tu 40, w sensie po tyle mają wat. Karmidełko już dałem to większe, bo to małe to <laughs> strasznie szybko z niego jadły i trzeba było często dosypywać. To wystarcza na dłużej. No i mają poidełko wymienione, bo też wody potrafią wypić. Są tutaj niecałe 24 godziny, a już też powoli zaczyna się robić brudno, więc podejrzewam, że tutaj też mniej więcej po 2 dni będą i trzeba będzie im sprzątać. No ale wszystkie się trzymają, są zdrowe.
<clears throat> Energicznie sobie chodzą. Nic złego na razie się z nimi nie dzieje. No i nagram wam za tydzień, pokażę wam, jak to wygląda. I pewnie za tydzień będę, jak już przyjadę do domu z Warszawy, to pokażę wam, jak wygląda ich ściółka przed tym, jak trzeba je posprzątać. Jeżeli faktycznie nikt tego nie zrobi, dopiero ja. Także słyszymy się za tydzień. No i minął tydzień, odkąd ostatni raz je wam pokazywałem. No wyglądają tak. Nie da się ukryć, że coś podrosły, skrzydełka zrobiły się pełniejsze. Tutaj widać, że stoi woda, obok wody nabałaganione. Nie wiem, jak to widać na nagraniu, ja na żywo trochę widzę, no jest syf, a są na tej słomie dobę. Ale że jako jest sobota, to dzisiaj to posprzątam, nie będę jutro tutaj przy nich grzebał. Jeszcze wam je pokażę, jak już to posprzątam i już będą mieć jeść. Dzisiaj też planuję już dać im trochę mielonej kukurydzy i mielonej pszenicy do paszy dosypać, tak mniej więcej, że 70% pasza, a 30% dodatki. No tu już widać, że ten na środku to kogucik już troszeczkę grzebyk odstaje. I tutaj jeszcze wam pokażę ją. Znowu grzebie, wszystko do wody wpada, tutaj szybka taka przeźroczysta nie jest, ale są trzy. Ona była tam w kurniku, schowała się, trzy wykluła. Zastanawiam się, czy jej w ogóle nie zabrać z powrotem do kurnika tam z tyłu, a te trzy przerzucić tutaj. To by było dużo mniej roboty na pewno. No i zaraz wam pokażę, jak już tu posprzątam. No i już mają posprzątane. Dostały wodę z czosnkiem i zakwaszaczem. Czosnek to wiadomo tak na ogólną odporność, a zakwaszacz się przyda, żeby im wzmocnić tam florę w jelitach. Dostały tutaj tą paszę ze zbożem i kukurydzą, tak jak mówiłem, że zrobię jedną szufelkę, jedną porcję kukurydzy, dwie porcje pszenicy i 7 porcji paszy i tak właśnie jest. No, jak widać jedzą. Przez chwilę po prostu nie widziały jedzenia od razu. Tam sobie trochę odpoczywają. Temperaturę tutaj mają, a sporo było otwarte, no nie widzicie, ale jest 21. Żarówka tutaj jest 60 W, tu jest 40 W, to są te zwykłe żarówki. I podejrzewam, że jeszcze trochę to tu będą dwie 40, bo no już tutaj mają gorąco. Jak jest pokrywą zakryte, to się potrafi nagrzać do 27 stopni. No to dla nich to jest tak dość sporo. No i tak jak to mówiłem, ta kwoka, znowu wszystko zagrzebane, woda naprawdę chyba ją wywala, a kurczaki przerzucę tutaj. Bez sensu ją trzymać. No, jakiś przywalił w termometr. I to chyba tyle z tych kurczaków. Kolejny filmik z nimi będzie najpewniej za 2 tygodnie albo dłużej. Podejrzewam, że dłużej, bo teraz mają około 2-3 tygodni. Tak nagram aktualizację za 2 tygodnie, to się tak naprawdę nic nie zmieni. One raczej ani stąd nie wyrosną jeszcze, a nic nie będę z nimi robił, więc co najwyżej je pokażę. Albo w jakimś innym filmie urywek z nimi będzie. No zobaczymy. Ale to na razie tyle w tym filmie. Do następnego.